Onet Rano w środę, technologiczną środę jak zawsze. Dzień dobry. E, Kuba Probola z Krakowa w Warszawie.
Dzień dobry. W Warszawie, tak. Cześć.
Habram Kraków. Dzień dobry, witam cię serdecznie i dziękuję za spotkanie.
Dzień dobry.
E, chciałem, bo zaalarmowała mnie wczoraj moja koleżanka redakcyjna, e, porozmawiać z tobą o tym, w którą stronę idziemy. A ponieważ zawsze w środę staramy się trochę wybiegać w przyszłość, to myślę sobie, jak Iwona mówi, e, są, jest lista zawodów, które za chwilę szlak trafi, bo przyjdą w nasze miejsce roboty, no to zakładam, że jesteś najlepszym adresem, żeby nam powiedzieć, kto się ma bać, a kto jeszcze nie.
E, myślę, że nikt się nie ma bać.
Jak?
To jest naturalny rozwój.
A dobra, to po kolei. Ty jesteś facetem, który wymyśla różne nowe technologiczne rzeczy, prawda?
Hmm? Tak.
Y, masz się bać?
Nie.
Dobra, ja jestem facetem, który gada co rano do ludzi i mam się bać?
Nie.
Przecież można postawić robota, który będzie ładnie mówił i wyglądał młodziej.
To jest... Można. Ale wiesz co, to samo mówiliśmy w dziewiętnastym, dwudziestym wieku, w momencie, kiedy wchodziły maszyny parowe i za każdym razem, tak, jak wchodziły komputery, e, też było przekonanie, że to ograniczy ilość pracy, która będzie dla nas, a rzeczywistość jest taka, że potrzebujemy nas coraz więcej.
Mhm. No a taki Dominik, zobacz, jakby mu zabrać ten jego stół mikserski, ja bym miał tu na kierownicy, ja bym miał to guziki na kierownicy i bym sobie cały czas swoją kamerę pokazywał tylko, bo jestem taki piękny, młody, wiesz.
Komputer może klikać.
A
Ale myślę, że dla Dominika znaleźlibyśmy coś jeszcze innego, ciekawszego. E, na przykład, nie wiem, to musielibyśmy z nim porozmawiać.
co więcej, no. Drona.
Na przykład. E, wiesz co, ale są zawody tak naprawdę, których nie zawsze możesz zastąpić, tak?
Mhm.
To są, e, po pierwsze, to są zawody, jest miejsce, e, czy, czy, czy są stanowiska, których e, w gospodarce, w państwie zazwyczaj po prostu brakuje ludzi do pracy, tak?
Mhm.
I e, nie będzie postępu, jeżeli tak naprawdę nie zatroszczymy się o to, żeby one były zagospodarowane. E, I wiesz, mamy przykład z różnego rodzaju migracjami, które pomagały jednej czy drugiej ekonomii rosnąć, tak?
No ale zobacz. Y mhm.
I do tego w tym momencie wykorzystamy właśnie sztuczną inteligencję, komputery, do tego, żeby to zrobić.
Mhm. Tylko właśnie migracja to jest też taka zmiana świadomości każdego pracownika właściwie, że on owszem dzisiaj może być w Warszawie, za chwilę mogą go chcieć w Krakowie, później będzie miał półroczny kontrakt w Dublinie, ewentualnie na rok skoczy do Londynu i może jeszcze ewentualnie by przygotował Malezyjczyków do tego, że, że, żeby fajnie w koncernie to funkcjonowało, nie?
E, mhm. Tak, no i tak, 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 tak może być, tak? Ale zauważ jedną rzecz, że tak naprawdę dzięki temu, że niektóre rzeczy są z nas zdejmowane, takie podstawowe, e, mamy czas, żeby się rozwijać i robić nowe rzeczy, tak?
Hmm.
Odkąd weszły komputery, odkąd pojawiły się smartfony, e, popatrz, ile nowych zawodów się pojawiło. I to samo będzie tutaj. Poza tym są też zawody, w których nie jesteśmy w stanie już ogarnąć wiedzy. Takim bardzo dobrym przykładem jest medycyna, tak?
Albo wczorajszy mecz piłkarski, bo zobacz, gdyby sędziego węgierskiego, który wczoraj sędziował tak jak sędziował, wymienić na robota, który widzi więcej spalonych, choćby nie wiem jak kochał Ronaldo, no to dwa gole były ze spalonego, to to jest może jakaś dziedzina.
Ale to jest, widzisz, ale to wtedy byśmy e, odebrali piękno sportu, tak? To jednak jest fragment tego, tego, tak? Te, teraz mamy o czym porozmawiać, a tak to nie, nie mielibyśmy, po prostu zaczęłoby być...
Ty, ten robot się znowu cholera nie pomylił, no.
Dokładnie, to było nudne, przewidywalne, tak? I, i, i nie byłoby tej, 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 tej adrenalinki, tak?
Hmm.
Ale tylko wróciłbym na przykład do tej medycyny, tak? Żeby ci pokazać, że, że, że medycyna jest bardzo szerokim obszarem i, i yy, W tym momencie służba zdrowia w Stanach poszła w kierunku właśnie z digitalizacji wszystkich rekordów medycznych.
Mhm. Mhm.
Zatrudnili firmę I B M do tego, żeby stworzyli model. Model, który mówi o tym, że mamy, e, jakie mamy symptomy, co spowodowało i jak leczyć, jaki był efekt tego, tak?
Mhm.
Tak naprawdę ten komputer, czy ta sztuczna inteligencja pomaga lekarzowi leczyć, tak? Lekarz sam z siebie nie byłby w stanie wszystkiego ogarnąć, to, także to będzie zwiększenie efektywności pewnie.
Czyli on może ewentualnie włożyć sobie ręce do maszyny i tą maszyną tam ciągnąć tą, te, te nasze włókienka i tak dalej, ale zawsze będą jego ręce potrzebne, tak?
To jest jedna rzecz. Druga rzecz też interpretacja, tak? Sprzęt czy, czy sztuczna inteligencja ma mu pomóc y, y, odpowiednio zdiagnozować, tak?
Mhm.
Nie pomylić niektórych rzeczy, y, niektórych objawów.
Ale z drugiej strony dzisiaj widzę maszyny, które, wiesz, są w stanie narysować literkę przepięknie. Ona będzie po prostu idealna, więc jeżeli one są w stanie narysować przepięknie literkę, to być może są w stanie przepięknie, idealnie zoperować serce komuś, czy nie?
Mhm. Yy, wiesz co, pewnie jeżeli to będzie takie bardzo schematyczne, jak najbardziej.
Mhm.
Natomiast y, wiemy dobrze, że y, życie pokazuje, że to nie jest nigdy schematyczne, tak?
Mhm.
Że każde nasze serce różni się kształtem, żyłkami i tak dalej. Tam jest potrzebna jednak interpretacja. Wiesz, dużą, dużą y, czymś, czego brakuje tak naprawdę w tym momencie komputerom, y, czy, czy szeroko rozumianym komputerom, czy sztucznej inteligencji, to jest y, prosta rzecz, czysta, czytanie ze zrozumieniem, tak?
Mhm.
To jest coś, czego tak naprawdę my dopiero uczymy.
Nikt ich jeszcze nie zaprogramował. Czytaj ze zrozumieniem, tak?
Dokładnie tak, może przeczytać, ale co to oznacza, jak zinterpretować?
Okej.
Nie. I do tego tak naprawdę wciąż będziemy potrzebni, żeby interpretować, tak?
Mhm. No ale z drugiej strony czytam już nawet na tej liście, o której Iwona wczoraj opowiadała, nie wiem, czy był ten zawód, ale y, ostatnio czytałem dane o ludziach, którzy są sprzedawcami y, różnych rzeczy.
Mhm.
Y, I w Ameryce do dwa tysiące dwudziestego roku z pięciu milionów ludzi w tym zawodzie milion będzie musiał zniknąć, dlatego że dzisiaj kanały social media, dzisiaj y, tego typu obecność zastępuje spotkanie twarzą w twarz, żeby sprzedać. Kiedyś się wydawało, że ktoś w internecie może znaleźć adres firmy, ale do momentu spotkania fizycznego ze sprzedawcą nie dokona zakupu, a dzisiaj on tak naprawdę dokonuje zakupu, podejmuje decyzję zakupową w sieci, a spotkanie to jest właściwie takie wypicie kawy na, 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 na wszelki wypadek, nie?
Mhm. No tak, ale nie, ja bym nie powiedział, że to będzie tak, tylko oni gdzieś będą przesunięci, tak?
Milion ludzi.
Bo gdzieś będą musieli być yy, zatrudnieni.
Mm.
Tutaj zaczynamy mieć coś, co nazywa się nadwyżką produkcyjną, tak?
Mhm.
Czy, czy, czy nadwyżką poznawczą. Czyli możemy, mamy nadzieję, że będziemy w stanie to wykorzystać do tego, żeby wymyślać, robić nowe rzeczy tak naprawdę.
No a nawet jak się popatrzy na, na Dolnym Śląsku, powiedzmy, te magazyny są największe na, na, na ziemi wielkopolskiej także.
Tak?
<clears throat> Amazonowa przestrzeń, która się chwali tym, że tam jest od groma robotów, które po prostu śmigają po tej podłodze, bo ktoś im wytyczył odpowiednie schematy i one po tych schematach jadą.
Mhm.
I masz y, kilkaset robotów do kilkudziesięciu osób tak naprawdę i ta współpraca wygląda jak w jakimś kosmicznym świecie. No.
No tak, ale pytanie, czy bylibyśmy w stanie, czy, czy ten, czy bylibyśmy w stanie zaprojektować ten magazyn, czy on by działał ten magazyn tak efektywnie, jeżeli powiedzielibyśmy, że zamiast tych robotów mają być ludzie, że w ogóle byłoby tylu chętnych.
No oczywiście, ten człowiek nawet nie ma z kim pogadać. On siedzi i tylko wrzuca temu robotowi te paczki, wiesz, no. To słowem się nie odezwie do nikogo.
Tak, tylko pytanie, czy, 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 czy mielibyśmy tylu ludzi, żeby zamiast wiesz, tych robotów...
No mamy jeszcze parę procent bezrobocia, wiesz, no.
Tak, tylko widzisz, tutaj jest, bo to jest bardzo dobry, dobry punkt, natomiast nie wszyscy po prostu chcą takiej pracy, tak?
Mhm.
Czasami jest po prostu wygodniej. Po prostu.
Patrzymy sobie teraz na zdjęcia, wiesz, z drony, które przenoszą paczki, to jest oczywista oczywistość, tak.
Tak. Mhm.
Ale drony, które z, y, są wykorzystywane w rolnictwie, to co?
E, widzisz, rolnictwo to jest, e, myślę, że bardzo niedoceniony obszar, gdzie, gdzie, gdzie ta informatyzacja jeszcze musi wejść, tak? E, gdzie tak naprawdę efektywność e, samego rolnictwa jeszcze pozostawia trochę do, do życzenia. I taki dron, oprócz tego, co, co tutaj widzieliśmy, że może opryskiwać, a to myślę, że dużo bardziej będzie interesujące to, jeżeli on będzie w stanie powiedzieć, ok, dzisiaj siejemy to, jutro tamto, w tym, a nie w innym miejscu, tutaj podlej, a tu już zbierz, prawda?
No ale on nawet tą, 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 ten swój płyn zrzucał w odpowiednim miejscu, nie na całą plantację, tylko w miejscu, gdzie, jak rozumiem, ktoś inny, jakaś inna maszyna mu podpowiedziała, tam są problemy.
Mm. Tak, dokładnie tak. Wiesz, dokładnie tak. I teraz i widzisz, teraz sytuacja jest też taka, że wiemy, że jest ryzyko, że tego pożywienia za ileś lat nam zabraknie, tak?
Mhm.
Jeżeli nie poprawimy efektywności rolnictwa.
Ale co wyobrażasz, no teraz już jeszcze do niedawna się zachwycaliśmy, że rolnik z Ursusa przesiadł się na coś bardziej zagranicznego i ma cichutko w kabinie, ma klimatyzację, może posłuchać radia, zadzwonić do radia i wygrać pieniądze w konkursie, bo ma wolnego czasu w, w diabły, a teraz jeszcze będzie sobie sterował dronem ze swojego traktora?
Tak. Mhm. Może, a może to będzie robione autonomii, automatycznie, autonomicznie, tak?
Mhm.
E, widzisz, tu, tu też jest pytanie, ile tych ludzi, tych rolników tak naprawdę za chwilę będzie.
Mhm.
Bo może być tak, że też będziemy mieli problem z e, siłą roboczą. I to też jest rozwiązanie, że tak naprawdę, żeby był postęp cywilizacji, nie będziemy mieli wyjścia, tylko będziemy musieli tą sztuczną inteligencję, te roboty zatrudnić.
Mhm.
I to jest naturalny, naturalny postęp.
Tak myślę sobie, że co środę dokładamy taką cegiełkę, bo z każdym kolejnym tygodniem używanie hasła sztuczna inteligencja, wirtualna rzeczywistość i tak dalej staje się czymś tak naturalnym, że właściwie tak to ma być i koniec. Choć jak po ostatniej środzie gdzieś jeszcze ktoś podesłał mi linka, mówi, no dobra, jak już rozmawiacie, to co pan na to? I zauważyłem e, prostą rzecz, bo film trwał trzydzieści sekund. Pracownikom dużej firmy, którzy normalnie muszą mieć sto tysięcy kart, żeby otwierać sobie kolejne przestrzenie w firmie i gdzieś się dostać, e, za ich zgodą wszczepiano w sekundę czujnik pod skórę, żeby mhm.
Mhm. Tak.
mogli tylko przekładać rękę. E, I pomyślałem sobie, może to jest granica.
Myślę, że to nie jest jeszcze granica. Bo tutaj wchodzimy w bardzo ciekawą rzecz, gdzie, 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 tak, gdzie spodziewamy się, że ten, okej, ten czujnik czy, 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 czy chip tak naprawdę, który ma otwierać drzwi, w moim odczuciu jest dopiero początkiem, bo de facto ten chip powinien non-stop sprawdzać nasze parametry życiowe, po to, że jeżeli coś się nam dzieje, wykrywa na przykład jakąś chorobę, czy początki, to daje znać, mój człowieku, yy, idź się zbadaj, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli dzięki temu przedłuża jakość naszego życia, znaczy przedłuża nasze życie, poprawia jego jakość, dlatego że znamy wcześniej.
Tylko że z drugiej strony to on mnie może ostrzec, ale jednocześnie zobacz, ile to jest sygnałów do pracodawcy. Przemęczony. Yy, kazałeś mu się położyć o ósmej, a on położył się o północy. Do ubezpieczyciela, no podniósłbym mu składkę, bo zobaczcie, jak wyglądają jego parametry życiowe. A dzisiaj jesteś w stanie mimo wszystko, może nie tyle ukryć to, ale nie jest to tak widoczne.
Ale, ale, ale wiesz co, prawda jest taka, że, że, że oceniamy to przez obecne paradygmaty i przez obecne modele biznesowe, bo może tak naprawdę składki ubezpieczeniowej nie będzie.
Mhm.
Tak? Dlatego, że nie, zobaczymy.
Jezus, to co będzie?
Ja nie, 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 nie wiem.
Nie po to wzrosły, żeby ich nie było.
Nie, ale wiesz, tutaj będziemy mieli e, zapobieganie zamiast leczenia, tak?
<laughs>
Czyli tak naprawdę będziesz płacił może minimalną składkę.
Mhm.
E, albo jeżeli przekroczysz, czyli jeżeli na przykład, nie wiem, skaczesz na spadochronie, robisz bungee i tak dalej, to wtedy może będziesz płacił dodatkowo ubezpieczenie.
No tak.
Tak? Bo musimy też zobaczyć, że, że tak naprawdę modele biznesowe w, w, czy, czy modele zachowań, one też muszą ulec, ulec zmianie.
Mhm. Kuba, ale to mówimy o jakiej perspektywie? Bo dzisiaj się, mm, wszyscy mówią, że przyjmuje się coraz krótszą, to znaczy ile?
Ja myślę, że w zależności o, o który obszar pytamy, ale, ale e, przewiduje się, że do dwa tysiące trzydziestego e, sztuczna inteligencja dorówna ludzkiej, czy tam trzydziestego któregoś, tak?
Mhm. Mhm.
E, przyjmuje się też, że w dwa tysiące czterdziestym, czterdziestym, powiedzmy w zależności od, od, od osób, czterdziesty piąty, dziewiąty, em, będziemy tak naprawdę dużo lepiej, w, w taki bardziej e, przezroczysty sposób korzystać z niej, tak? Czyli będziemy e, z tej sztucznej inteligencji, czyli ona dużo bardziej będzie nam służyć.
Czyli ona będzie dla nas partnerem trochę, tak?
Tak, tak i taki jest pomysł.
Mhm.
To jest...
Choć jak widzę, i też o tym wczoraj sobie rozmawialiśmy, szykując się na rozmowę, jak widzę filmy ze Stanów Zjednoczonych pokazujące, że firma Yelp, która do tej pory służyła aplikacja do oceniania fajnych miejsc i tak dalej, i tak dalej, dzisiaj wysyła bezzałogowe wózki z żarciem, które ktoś może sobie przez aplikację zamówić także i nie, nawet nie masz jak pogadać z tym kurierem, no.
No tak.
I to będzie oczywista oczywistość?
W pewnych obszarach na pewno tak będzie.
Mhm.
Wiesz, yy, myślę, że też pojawienie się samochodów autonomicznych, taksówek autonomicznych, tak, też jakby w tę stronę, tę stronę to prowadzi.
Mhm.
To też będzie zmiana modelu biznesowego, bo pewnie przestaniemy w jakiejś dłuższej perspektywie przestaniemy być właścicielem samochodów, a zaczniemy wynajmować, bo, po, bo tak naprawdę po co nam samochód, który stoi, skoro jeżeli możemy zawołać, to on po prostu przyjedzie do nas, tak, autonomicznie, sam, sam z siebie.
Mhm. Jezusie. Chociaż już przecież w Stanach, w Chinach widziałem model samochodu, nie pamiętam jego marki, ale wypuszczony z całą tutaj aplikacją, że jeżeli kobieta na przykład spędza, nie wiem, cztery godziny dziennie w centrum handlowym, to ona wchodząc do centrum handlowego odznacza to swoje auto jako wolne dla ka- kogoś, kto mógłby tym autem spokojnie sobie wtedy pojeździć.
Dokładnie.
I zarabia przy okazji.
I zarabia, a wiesz, to też ma bardzo dobry, dobry wpływ na, na korki w mieście, tak?
Mhm.
dziewięćdziesiąt procent mniej, e, przynajmniej takie są szacunki, dziewięćdziesiąt procent mniej ruchu samochodów, jeżeli jeżdżą tylko tym.
Mhm. A wyobrażasz sobie, a może mm, to nie ma co wyobrażać, może to jest już gdzieś zapisane, że tutaj na tej naszej drodze zamiast asfaltu i ścieżek rowerowych wymalowanych będą jakieś takie specjalne, nie wiem, pasy, linie, e, w- gdzieś tam w- wpuszczone w ten asfalt, że e, właśnie te wózki, które pokazywaliśmy przed chwilą, będą jeździły jeszcze dokładniej, że będzie jeszcze więcej maszyn niż ludzi?
E, to jest
Będzie jak w tym magazynie e, Amazona.
myślę, wiesz co, nie wiem, czy kojarzysz taki film Surogaci z Bruce, z, z Bruce'em Willisem.
Nie jeszcze? Mhm.
I tam ludzkość doszła do takiego stopnia lenistwa, że zamiast wychodzić na, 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 na zewnątrz, wysyłała swoich swoje roboty, tak?
Mhm.
Siedzieli w domu, sterowali nimi. Małżeństwo, które właściwie było małżeństwem, żyli w jednym mieszkaniu, od dziesięciu czy od kilkunastu, od kilku, kilkunastu lat nie widzieli się, bo sterowali tymi swoimi robotami z oddzielnych pokoi i te roboty tylko spotykały się, tak?
Mhm.
Mam nadzieję, że to nie jest przyszłość. Mam nadzieję, że...
A jak ona, bo ty ją rysujesz w takich barwach e, e, pozytywnych.
że...
E, zastanawiam się, nikt tego pewnie nie bada, na, na ile jednak to jest dla wielu przerażające. Czy to zależy od wieku, czy to zależy od doświadczenia, czy to zależy od wykształcenia, czy od przystosowania do nowych technologii?
Wiesz, wiesz co, my da, myślę, że to, to, to jest pewnie miks wszystkiego, tak?
Mhm.
Plus też jeszcze, jeszcze jakieś tam domieszka po prostu konkretnych osób, konkretnego charakteru. E, ja uważam, że tak naprawdę tej przyszłości nie ma się i nie ma, nie, nie, nie możemy się jej bać, bo ona tak czy siak przyjdzie.
Mhm.
E, co gorsze, jeżeli będziemy się jej bać, nie będziemy coś z nią robić, nie będziemy aktywnie jakby kontrybuować do niej, to ona będzie, to ona w ogóle nie będzie taka, jaką, jaką chcieliśmy, jaką sobie wymarzyliśmy. Czyli tutaj nie możemy być pasywni, raczej powinniśmy być aktywni, tak?
Mhm. Niezależnie od wieku.
Niezależnie od wieku, zdecydowanie.
A ta sztuczna inteligencja kiedyś będzie taka, że właśnie e, tego, o czym mówiłeś, e, czyli że serce jest jednak inne, nie da się tutaj przyłożyć schematu, że ją się e, da jeszcze bardziej uczłowieczyć? Tą sztuczną inteligencję?
Myślę, że tak. Myślę, że jak najbardziej. Myślę, że, że to, to jest to, co...
Zaprogramować jeszcze skuteczniej?
Wiesz co, sztuczna inteligencja powinna mieć to do siebie, że jej się nie programuje, ona sama się uczy.
O właśnie.
Eee, tu chodzi bardziej o stworzenie modelów, e, według których ona ma działać.
Czyli dostarczenie jak największej liczby danych, tak?
I o, dokładnie, i sposobu ich interpretacji.
Mhm.
I myślę, że, że, że i tak, że to idzie właśnie w, w tę stronę, ale dzięki temu my zyskujemy Czas w uproszczeniu, tak, w dużym uproszczeniu, czas yy, na to, żeby zająć się czymś innym. Może w końcu skolonizujemy tego Marsa.
Och, proszę cię. No, to na Marsie mamy być za chwilę, wiesz.
No, albo inne planety, tak? To jest...
Musk mówi, w sobie, da, Mars nie ma sprawy, dajcie mi dwa lata, polecimy, no.
Jestem w stanie mu w to uwierzyć. Yy, może nie dwa lata, ale pewnie cztery.
Tak, komu jak komu, ale rzeczywiście <laughs> jemu, że jemu należy wierzyć. Ale to też jest facet, który w fajny sposób przekracza, przekracza granice.
Tak. Tak, on po prostu robi.
No, stać go to robi, tak, ale też, co jest ważne dzisiaj chyba w, w, w tym świecie, że on jest w stanie też tak opowiedzieć historię, dlaczego on to robi, że ma ze sobą ludzi, którzy z pełną pasją yy, pomagają mu w tym po prostu.
Tak, zdecydowanie.
No.
Wiesz, takie rzeczy zazwyczaj nie trafiają się, żebyś mógł coś takiego zrobić, nie trafiają się na co dzień, tak? Także to też jest taki fajny element do tego, żeby zmotywować ludzi, żeby to z nim robili.
Hmm.
Ale on robi do, dobre rzeczy i myślę, że, że, że pokazuje też kierunek, w którym idziemy.
Czyli ty masz robotę zagwarantowaną, tak, przez swoją firmę, masz to w kontrakcie normalnie, że tam po dwa tysiące trzydziestym piątym i oni cię jeszcze będą trzymać, tak?
Wszyscy mamy.
Bo Dominik, ty masz tak zapisane?
Mniej więcej, ale myślę, że przy... Nie mam niestety.
Czy pogadać z Sabiną? Nie masz, dobrze, to pogadamy. Zobacz, a czy na przykład śmieciarki nie będą musiały robić w ten sposób, jak teraz robią, zobacz. I to jest zawsze nasz, no, uśmiecham się, bo to mhm. jest taka sympatyczna historia, gdzie spędzamy z naszym gościem więcej czasu niż on na przykład by chciał, dlatego że przez najbliższe pięć minut panowie będą sprzątać miasto. Także witaj w klubie.
Tak może być, <laughs> ale to jest...
Życie. Dzisiaj tego nie będzie już za chwilę.
Dokładnie życie. Tak, bo zaplanuję, dokładnie.
<laughs> Po co to niszczyć?
No tak. Nie, ale to, to jest, ale myślę, że zwiększenie efektywności.
Ładnie to wygląda, wiesz co, ale spróbujemy jakoś tu sobie poradzić. Myślę, że nic złego nam się nie stanie. O, wiesz, jakby tu siedział automat, to by od razu bez problemu wjechał, a tak potrzeba jednak człowieka.
A tak to, a tak to chwilę było napięcia, nie? Czy przejdzie, nie przejdzie?
Kuba, bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję ci bardzo. Przyjemność.
Kuba Probola, Hubram Kraków, rano w Onet Rano, w Techno...
T-Mobile.
T-Mobile, w technologiczną środę. Bardzo ci dziękuję i do zobaczenia.
Jest. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.